Hejka, dzisiaj będzie poranna rutyna, jak malutka jest chora.
Hejka, dzisiaj taka poranna rutyna, jak jest chora. Nie będzie jakoś najlepiej nagrana, ale od dawna już chcieliście poranną rutynę.
Chora. Wczoraj niestety nie zdążyłam jej przebrać, bo zasnęła i już się przeziębiła, więc została w tym ubranku, więc zaraz ją w coś przebierzemy. No nie będzie to najlepsza rutyna, no ale po prostu dawno już się zbierałam, żeby nagrać tą poranną rutynę, więc zapraszam Was do oglądania. Na początku wybierzemy jej jakieś ubranko. Myślę, że może być to takie body, bo ono jest takie fajne. Zobaczcie sami. To jest takie, nie wiem, czy to jest Dumbo, czy Heffalump, chyba Dumbo. No dobra. I jakieś może spodenki. Okej, ta koszulka nie, ale szukamy spodenek i chyba biorę te. Tak, to jest super. Biorę te i tamten bodziak i idziemy ją przebrać. Dobra, to przebieramy, a ja chciałabym tylko Was zaprosić do innych moich filmików z Jenny oraz innych w ogóle. No i jeżeli podobają Wam się takie filmy, to zostawcie suba na dole, żeby był szary, z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego innego filmu. No i łapeczki w górę. Zobaczcie, jak ona słodko wygląda. Zostawcie dla niej łapeczkę. A ja już dalej ją przebieram. Ma nowego pampersa założonego i tak słodko wygląda, więc nakładamy jej body. No i spodenki. Te skarpetki, które ja nosiłam, jak byłam mała, są trochę za duże, ale przynajmniej je będzie jej po prostu ciepło w nóżki.
Mała tak wygląda, idziemy jej poczesać włoski. Zobaczcie, jak słodko śpi. Malutka. No, no to lecimy z uczesaniem lekko na mokro, dzisiaj bez żadnej odżyweczki. Po prostu dajemy jej wodą. Ona jest chora i marudzi, więc pewnie zaraz jej dam smoczek i położę dalej spać. A na razie jej tak zmoczę troszeczkę włoski. Mała już się tak prezentuje i ona już jest znowu śpiąca. No, muszę ją nakarmić, ale już tego raczej Wam nie nagram, także ja się już z Wami będę żegnać. Jeżeli podobają się takie filmy Wam, to zostawcie komentarz, a ja już się z Wami żegnam. Pa!